Nowe rondo na skrzyżowaniu ulicy Żyżyńskiej z Tysiąclecia zostało wybudowane wyjątkowo szybko i wydawało się profesjonalnie. Zastosowane rozwiązania, tak zwane progowe oznaczenia poziome, miały w wyraźny sposób oddzielać poszczególne pasy ruchu i zapewniać bezkolizyjność. Okazuje się, że w praktyce jazda przez nowe rondo wygląda nieco inaczej niż było w założeniach konstruktorów. Na pewne niedoskonałości zwrócili uwagę baczni obserwatorzy.
Tam jest horror dla kierowców, bo to nie jest dowcip, to jest horror.
Na czym ów horror miałby polegać? Otóż elementy oddzielające pasy ruchu odpadają pod ciężarem najeżdżających na nie samochodów.
One są zamontowane w asfalcie. Zamontowane są na plastikowe dyble. Śruby, te wkręty są gdzieś około dwunastu centymetrów, dziesiątki. Na małe samochody, auta, to taki dybel wystarczy, sądzę, ale jeśli przejedzie tędy po tym leżącym policjancie tir najedzie na, tego, na tą śrubę, wgniecie ją, raz, drugi, trzeci, ułamie i ona leży. Leży sobie na asfalcie.
Pan Jurek przyniósł do naszej redakcji całą torbę takich śrub zebranych przy nowym rondzie. O wyjaśnienie, dlaczego nowe rondo rozsypuje się po kilku tygodniach użytkowania, poprosiliśmy dyrekcję Lubelskiego Oddziału Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad.
Progowe oznaczenie poziome jest między innymi założone po to, aby kierowca na rondzie nie zmieniał pasa ruchu. Jest to dolegliwe dla kierowców, ale to rondo zostało właśnie tak pomyślane i wymyślone, aby nie zmieniać pasa ruchu, żeby nie było dodatkowego miejsca kolizji przy dużym natężeniu ruchu. Oznacza to, krótko mówiąc, że jeżeli kierowca wybrał nie ten pas ruchu, na który wjechał, powinien jazdę kontynuować i zawrócić na najbliższym skrzyżowaniu po to, żeby przy kolejnym najeździe na, na rondo wybrać właściwy pas. Po to jest ten element progowy, odczuwalny. Te elementy nie są policzone na tego typu obciążenia dodatkowe, bo to jest, krótko mówiąc, wandalizm.
Dyrektor zapowiada, że zwróci uwagę policji, do której należy egzekwowanie kar za nieprawidłowe manewry na rondzie. Jednak z naszych obserwacji wynika, że problem tkwi nie tyle w manewrach zmiany pasa, ile w fakcie, że duże ciężarówki po prostu się na wyznaczonych pasach nie mieszczą.
Ciężarówki się zmieszczą zawsze wtedy, kiedy będą na rondo wjeżdżały z pożądaną prędkością. Ta prędkość nie powinna przekraczać czterdziestu do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Jeżeli ciężarówka wjeżdża, tam duża ciężarówka, łamany transport z szybkością większą niż pięćdziesiąt na godzinę, rzeczywiście siła odśrodkowa wyrzuca ciężarówkę poza ten pas ruchu, na, na, na który wjeżdża.
Czy rzeczywiście ciężarówki wjeżdżają na rondo za szybko? Kontrolę zostawiamy policjantom. Idei uspokojenia ruchu nie można zarzucić braku słuszności.
Pomysł y, tych leżących policjantów jest bardzo dobry. Idea jest świetna.
Wykonanie pod zdechłym mazorkiem.
Nie pierwszy raz okazuje się, że konstrukcje budowniczych dróg nie wytrzymują próby czasu. Jednak usterki po zaledwie kilku tygodniach użytkowania nie mogą pozostać bez echa.
Elementy są jeszcze w trakcie gwarancji i będą musiały być uzupełnione. Będzie naprawione, mam nadzieję, że o wiele bardziej skutecznie.
Miejmy nadzieję, że tym razem wykonawcy wezmą pod uwagę wszelkie aspekty eksploatacji drogi.